No i wracamy. I wracamy, wracamy. Coś się stanie. Tylko kurwa... O ja pierdolę. Obcy. Obcy jebany. Ej, ej, gościu, odpierdol się. Nie chcę twoich dóbr. Tu się przydasz shotgunik mój. Bo z tego co pamiętam, shotguny na tych cweli były wprost wyborne. To znajdźmy jakiegoś obcego, idźmy wolniej. Oczywiście zapomniałem, że tutaj są jeszcze panowie cwele, tak? Ale kurwa, wykurwiłem jumpa. A ten skurwysyn, no... Zacznijmy od tego, że trzeba tym trafiać, tak? A jak już traficie... Uuu, yeah, dobrze! Nawiązano połączenie. Fuj, nie wchłaniaj tego, to po prostu mieliśmy to wziąć. Wow. Huh. Czyli my mamy to. Zaznaczono tor lotu nadlatujących pocisków. Nie, to nie. Zmniejszono... Zmniejsza szybkość ubytku. O, to jest zajebiste. To sobie kupię. Dobra, to jest włączone, tak?
Dobra, zabieraj się stamtąd.
Okej.
Idź w kierunku ulicy Roosevelta.
Ale przyznawam, że to jest troszkę tak... Dobra, wiem, słyszałem. To jest tak, kurwa, mrocznie. Lubię to. Jak to się robiło wślizgi? Bo ja pamiętam, że...
Aha, dobra, już, już wiem. Czy tam, tamtędy, czy górą mogę też przejść? Ale górą też mogę przejść, dobrze. Też nie, nie za bardzo. Czyli jeżeli już byli tutaj obcy, no to możemy się spodziewać, że będzie ich trochę więcej. Już tylko paru. Poza tym uważajmy też na żołnierzy. Jakbyście tam się chcieli spytać, dlaczego ja tylko chodzę w tej grze. Kurwa. Są dwie sprawy. Numer jeden... Patrzcie, jeden shot i gościu leży, nie? Oczywiście. I teraz też jakbyśmy sobie wyszli, to mamy... A, super sprawa, zajebiście mi się to podoba. Kontakt! Jeb, nie żyje. Na przechodzeniu go zajebałem. Haha. So brutality. I bo... Bo tak, bieganie, jak wiecie, zżera energię, nie? A po co tracić potrzebną tak naprawdę energię na jakieś bieganie, no? Jest trochę bez sensu, co nie? Jak gościu ani nie chodzi za wolno, ani niespecjalnie, wiecie. A wystarczy mu strzelować w klatę i gościu umiera. O, idzie tutaj kurwa kolejny. To go rozpierdolę shotgunem. O kurwa. O ty chuju. Szprejem na ryj! I teraz co, jak sobie wyjdziemy? Jak wyjdziemy, tylko jak tu wyjść do kombinezonu? I tu jest kurwa teraz... Yy... Ja, poczekajcie, nie, na H. Aha, i teraz możemy sobie wziąć albo śledzenie pocisku, albo poczekać i odblokować sobie inny shit, więc poczekamy i odblokujemy sobie inny shit, bo nie ma co kupywać od razu wszystkiego, bo to jest tylko pokazanie, że jest się złym przedsiębiorcą. <laughs> Hehe. Czekajcie, okidoki. O co tu mamy? Coś fajnego? No nie, tylko chwycić można.
Kurwa. Przycelowałem, ja tak zawsze przycelowuję, przycelowuję i chuj. Nie, nie potrzebuję maskowania. Serio. O kurwa. Wypierdalaj, wypierdalaj mi stąd. To jest moja imprezka. Sweet sixteen, noob. Pff. Fucking hell, tu się tyle akcji dzieje, że nawet nie mogę kurwa tematu poruszyć, seryjnie. To wam mówię ludziska, nie oszukując was, nie? No, a co ty robisz, gościu? Chodź tu. A czyli za każdego takiego... A, to te obce to... Dodawać mi ich więcej, ja sobie nazbieram fajnych, zajebistych punkcików. Chodź tu. Chodź tu, Zynek. Chodź tu, kurwo. No i zajebiście, proszę bardzo. I już mamy z... Ile? sześćset. No to widzicie. Ulepszona mobilność, zwiększa szybkość chwytania krawędzi, zmniejsza pobór energii przy bieganiu i skakaniu. I to jest dobra rzecz. Bo jednak, no to wszystko jest nieźle zżerane, więc poczekajcie, co tu, to my tu mamy? Opór powietrza. Ej, a tego nie mogę nawet sprawdzić, co to jest, no to trochę chujowo. Ale dobra, kupmy to. No i no nie wiem, czy to... Czekajcie. Zobaczę w ogóle, czy to mamy... Teraz mamy włączone. Mhm. No nic, no nic. No skoro to tak ma wyglądać, no to dobra, no. Nie będę się kłócił, tak. Co bym mógł z wami, ludziska, poruszyć w ogóle jakiś temat, bo jak widzicie, jedynka Crysisa, czy no nie widzicie jedynki Crysisa. Okej, no to, to się z wami zgodzę. Jedynki Crysisa nie widzicie i nie wiem, czy w ogóle zobaczycie na tym kanale. Bo ostatnio zakupiłem sobie... Kurwa. Ostatnio sobie kupiłem inną gierkę. Natomiast zwie się ona Singularity. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba to i po Crysisie czy jakimś innym, czy po G T A, czy po czymś innym, zrobimy, zrobimy sobie Singularity. Nie wiem, co wy na to, ale zobaczymy,
Prorok, nie mam pojęcia, co tam zrobiłeś, ale sygnał kombinezonu po prostu oszalał.
jak to będzie. Mm.
Wyszedł poza skalę. Na wszystkich systemach w laboratorium widzę protokoły interfejsu i jakąś dokumentację biotechnologicznych patentów z sygnaturą Hargrave'a w każdym możliwym miejscu. To wygląda na jakiś system awaryjny, wbudowany w głębokie warstwy kombinezonu.
Mm, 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 mm. Intrygujące.
Nie mam pojęcia, co to oznacza.
Słuchaj,
No i jak wiecie, no Crysis trójka będzie się mieścił w połączenie jakby jedynki i dwójki, czyli połączenie dżungli z miastem.
tutaj do laboratorium.
Jestem ciekawy, jak mi to wyjdzie, bo z tego co widzieli, widzieliśmy, pewnie też oglądaliście, pokazane było, że będzie nowa broń łuk. Ha, ha, ha. O, fuck. Że będzie ogólnie całe miasto będzie zakryte pod jakąś kopułą i będziemy musieli oczywiście walczyć z jakimiś pewnie nowymi rodzajami stworów. I z ludźmi zapewne też. Co oczywiście jest bardzo fajne, że... Tak samo jak wy, wiecie, nie wiem czy graliście może w Awatara. Ja akurat kupiłem tą grę i się niestety, ale żałuję tego. I tam, jak byliście człowiekiem, to atakowały was, atakowały was te awatary i...
C L rozstawia punkty kontrolne przy Włamałem się na ich kanał wewnętrzny.
Już nie pamiętam, jak oni się nazywali, ale nazwijmy to awatarem. O kurwa!
Wygląda na to, że Lockhart osobiście nadzoruje operację.
<laughs> Palę się. Mm, awatarki was atakowały i stworki.
Lepiej się nie wychylaj.
Natomiast jak byliście a, tymi awatarami, to atakowały was i stworki, i ludzie. A w filmie było ewidentnie pokazane, że stworki są jakby z wami, nie? Nawet te takie... Bo to mi nie chodzi o... Co kurwa? Tak jest włączone. I tak jest włączone. Kurwa, klikam escape. Niepotrzebnie. Co mnie oczywiście tam, powiem wam, w tej grze dosyć denerwowało, no bo... Byłem awatarem i atakowało mnie wszystko, chociaż powinni mnie atakować tylko ludzie, no ale...
Wziąć go żywcem!
A ogólnie, wiecie co, ta gra tak ssała, że to była masakra.
Żywy bardziej się przyda.
Da? Komu się przyda? Ten facet właśnie zmasakrował kilkudziesięciu moich ludzi, pani Strickland. Nie będę dłużej ryzykować. Prorok zginie. Hargrave może dostać jego zwłoki do zabawy.
Prorok zginie.
Hargrave
Hargrave chce mieć kombinezon i kombinezon dostanie.
To mu się nie spodoba!
Uuu, you know it, bro.
Tu się pani myli, pani Strickland.
Pracujemy dla niego!
To pani pracuje dla niego. Ja odpowiadam przed Radą Nadzorczą C L i Departamentem Obrony. Gówno mnie obchodzi, czy to się podoba jakiemuś staremu udziałowcowi w stylu Hargrave'a.
On posiada większość udziałów i jest byłym prezesem Rady Krajnetu. Radzę panu uważniej dobierać wrogów, Lockhart.
Jestem ciekawy, jak będzie ogólnie fabuła w trójce. Jestem w ogóle też ciekawy, czy mi ta gra pójdzie. Już się boję, czy mi pójdzie mm, Medal of Honor oraz czy mi pójdzie na przykład Black Ops dwa.
To co teraz robimy? Czekamy tu, dopóki Lockhart nie wyda innego rozkazu. No ba! Dopóki wielmożna pani specjalny doradca
Wiecie co, zróbmy to tak. Zróbmy to po cichu, jak prawdziwy Dovahkiin.
Serio? Lockhart najwyraźniej.
Napierdalam do niego z tłumika, to i tak wiesz, gościu, gdzie ja jestem. To jest kurwa trochę popierdolone. Nie potrzebujesz wsparcia, gościu, bo ty umierasz, no. Kurwa mać. Nic tutaj pewnie musimy przejść, co nie? Co nie? Co nie, co nie, yeah. Ja jeszcze powiem wam, ludziska, mam ten tydzień wolnego. Chodź tu, kurwa, nie będę z tobą...
Prorok, w okolicach się roją ludzi z Cell.
Kurwa, o kurwa. Nie o to chodziło.
Jak znajdą to laboratorium, obaj mamy przesrane. Pośpiesz się trochę, dobra?
Wow, oni do mnie napierdalają. Aha, bo to jest... Aha, no to, to rozumiem. To rozumiem, spoko. Bo już chciałem powiedzieć, że oni do mnie napierdalają, chociaż mnie w ogóle nie widzą, nie? Ale no spoko, niech będzie. Niech będzie, że oni są na tyle inteligentni, że widzą to wszystko, nie? O kurwa, ale tam jest to takie duże, dupne coś.
Nic tu nie ma.
Dobrze. Ja powoli zaczynam nudzić jak rok. Powiedzcie prawdę, że ja za zaczynam nudzić jak rok. <laughs> Ale naprawdę, nie wiem... Nie wiem, nie wiem nic normalnie, nie mam żadnego kurwa racjonalnego pomysłu, o czym wam, z wami tutaj porozmawiać. Bo gierka nie daje mi możliwości w ogóle na robienie jakiegoś tematu, ponieważ co, co chwilę pojawiają się jacyś przeciwnicy, co chwilę jakaś akcja. I naprawdę szczerze wam powiem, że nie wiem, nie wiem co tutaj poruszyć. Jak w The Darkness, chociaż wiecie, w The Darkness też była niezła rozpierdol, rozpierdol był niezły, no ale nie aż taki, nie?
Cel w polu widzenia. Powtarzam, widzimy proroka.
Kurwa, jak? No, ej, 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 kurwa, hej. Jak do kurwy nędzy wy mnie niby widzicie? O, zajebiście, nie? No pozdro. Kurwa mać, on sobie wyskoczył z fel. Zajebany pedał, nie? Dobra, to będzie bezpiecznie w miarę. Kurwa, to jest wyjście. Pff. To nie jest bezpiecznie. Ej, ej, to pierwsza energia.